Po 8 latach działalności naszej fundacji wreszcie się dorobiliśmy naszego pierwszego lokalu, w którym tutaj siedzimy, w piwnicy, jesteśmy w piwnicy pod przychodnią lekarską na Grzybowskiej 34. Jak piwnica wygląda, każdy jak tu wejdzie, to zobaczy, jest zniszczona. Nie dostaliśmy niestety żadnych środków na remont czy modernizację tej piwnicy. W związku z tym staramy się sami własnymi środkami tutaj jakoś dostosować się do naszej działalności. A fundację założyliśmy w roku 2011. Założyliśmy ją w trzy osoby. Marta Niedźwiecka, lekarka psychiatra, Joanna Krzyżanowska-Zbucka, lekarka psychiatra i ja, Jerzy Kłoskowski, psychoterapeuta. Założyliśmy fundację przede wszystkim dlatego, że chyba po latach takiej pracy w psychiatrii postanowiliśmy zrobić trochę coś więcej dla osób, które przeżywają kryzysy psychiczne. Postanowiliśmy zrobić, znaczy przede wszystkim stwierdziliśmy, że koniecznie trzeba jakoś zacząć przeciwdziałać takiemu językowi pogardy, który jest publicznie prezentowany, pogardy w stosunku do osób mających problemy ze zdrowiem psychicznym. Też stwierdziliśmy, że bardzo taką istotną sprawą, istotnym problemem osób z doświadczeniem kryzysu psychicznego jest stygmatyzowanie ich przez środowisko i autostygmatyzowanie. Sami się po prostu autostygmatyzują, sami stwierdzają, że właściwie choroba to jest koniec życia, koniec świata, że już nic nie mogę więcej zrobić. I dlatego postanowiliśmy założyć taką fundację. Fundację nazwaliśmy eFkropka, bo w takiej międzynarodowej klasyfikacji chorób i zaburzeń psychicznych wszystkie zaburzenia psychiczne zaczynają się od dużej literki F, później jest kropka i później jest numer. I stąd tak powstała nazwa naszej fundacji.